Jest zrobiony tak, by odchudzanie było szybkie, łatwe i przyjemne. Byśmy przyspieszyli swój metabolizm, byśmy ułatwili spalanie tkanki tłuszczowej, byśmy nie mieli żadnych napadów głodu, a także nawet, żebyśmy mieli lepszy nastrój w czasie stosowania programu. Jest to produkt, który jednocześnie daje dużą ilość energii, ale ta energia w całości pochodzi ze spalania tkanki tłuszczowej. Jest to wspaniały produkt, który równoważy poziomy cukru we krwi, przeciwdziała nadmiernemu apetytowi, jest wskazany dla osób kontrolujących wagę.